Kiedy mój Tomek zobaczył mnie w kolejnych butach, to powiedział, że wyglądam jak ze Spice Girls. <laughs> Cześć kochani, kochane, witam Was serdecznie. Ostatnio mówiłyśmy o ubraniach, mówiliśmy, przepraszam. Dzisiaj będą buty i dodatki. I dzisiejsze rzeczy wszystkie kupiłam za własne pieniądze i właściwie prawie wszystko jest ze sklepu ASOS. Wszystkie buty są z sklepu ASOS, a dodatki nie są. No i tak jak zawsze we wszystkich moich haulach i w ogóle w większości filmików, linki do wszystkiego są w opisie tego filmu, więc można wejść sobie, zobaczyć, kliknąć, przeczytać. I rozmiarówki i wszystkie informacje również tam będą. Także jedziemy. Najpierw dwa dodatki. Kupiłam sobie ostatnio dwa pierścionki. Rzadko sobie kupuję sama biżuterię, ale tych po prostu nie mogłam się oprzeć. Pierścionki kupiłam podczas gdy moja mama wybierała sobie buty bodajże w sklepie, o kurde, CCC. O, CCC. I po prostu pierścionki. Wyrzuciłam na ladę, mama mi kupiła pierścionki. A właściwie mama mi kupiła pierścionki, kłamie, dziękuję mamo za pierścionki. Jeden to jest taki zwyklak, totalnie minimalistyczny, granatowy, duży, z takiej jakby, nie wiem z czego, z jakiegoś takiego tworzywa pierścionek, totalnie prosty, minimalistyczny. I jego dopełnieniem jest taki po prostu srebrny pierścionek, oczywiście w kolorze srebrnym. Na końcu ma kuleczkę, ma taki dosyć duży rozmiar i nawet dosyć dobrze mi się te pierścionki trzymają. Noszę je zawsze razem, bo nie wiem czemu jestem tu brudna jakiejś szminki, bo według mnie bardzo fajnie się uzupełniają i bardzo fajnie wyglądają i tak w fajny sposób są minimalistyczne, ale są jednocześnie duże i w ogóle fajne są, bardzo je lubię. I jeszcze ten wisiorek. Ten wisiorek już kupiłam sobie sama i kupiłam go sobie w sklepie, chyba się nazywał Pepita, jeżeli dobrze pamiętam. To jest sklep w Krakowie, tam przy jednej z ulic, jak się dochodzi do rynku. Jeżeli ten sklep ma stronę internetową, to ją spróbuję podlinkować. To jest taki duży naszyjnik, oni tam mieli bardzo duży wybór przeróżnych rzeczy, dużo rzeczy było ręcznie robionych, tak zapinany, także można sobie regulować jego długość. I on ma w sobie takie różnego rodzaju kamienie, ma właśnie takie jakby bordowe, ale ma też takie turkusowe, półprzeźroczyste i ma też w sobie trochę takich złotych rzeczy i połączone są takimi złotymi ogniwami. I strasznie powiem Wam, fajnie mi się to nosi i do bardzo wielu rzeczy się sprawdza. Jedyny minus to jest to, że jak chodzę, to go słychać. Nie lubię rzeczy, które słychać, jak się w nich chodzi, chyba że to są buty, których obcasy brzmią bardzo ładnie. To bardzo lubię. Mam taki fetysz ładnie brzmiących butów. Niekoniecznie obcasów, tylko po prostu ciężkich, na przykład męskich takich butów. Och, uwielbiam ładnie brzmiące buty. W każdym razie to jest ten wisior i wydaje mi się, że to jest takie fajne zestawienie kolorów, bo on będzie i do takich czerwonawych, i niebieskich, i do jakichś takich złotawych, i do czarnych rzeczy pasował, ale też do rzeczy całkiem innych, tak jak dzisiaj. Teoretycznie nie powinien pasować, a w jakiś sposób tam mi pasuje. Wiem, że dzisiaj wyglądam jak szaleniec i mam za dużo makijażu, ale nic to, bo to tylko makijaż i można go zmyć.
Także to jest to i to są moje dodatki, a teraz przejdziemy sobie do butów. Pierwsze buty, czyli wydaje mi się totalny must have tego sezonu, włochate klapki. Te włochate klapki są wielce urocze, gdyż mają między innymi takie jakby małe, to wygląda jak wbite po prostu gwoździki, czy jakby takie małe ćwieki, małe drzety. I u góry jest takie futro, one się nazywają chyba February, czyli że luty, bardzo tak adekwatnie, bo to futerko tutaj jest oczywiście sztucznym futerkiem, ale jest takie wielokolorowe i jest takie zgaszone. To nie jest takie dzikie, różowe, pomarańczowe czy jakieś tam białe futro, tylko takie, jeżeli klapki futrzane mogą być w miarę eleganckie i rockowe i w ogóle, to to będzie ta wersja, wydaje mi się, tych klapek. I to jest po prostu ASOS Shoes, one są niestety całe z tworzywa sztucznego, natomiast wyglądają tak bardzo ładnie, wyszukanie i w ogóle. Jedyne co mogę ich powiedzieć, one bardziej się nadają dla szczupłej stopy, są dosyć wąskie i widzicie ten pasek kończy się dosyć daleko, także troszeczkę będzie Wam się trzymał bardziej na palcach. Także raczej dla bardziej wąskich stóp niż dla bardziej szerokich, ale bardzo fajne klapki, bardzo w trendach i one kosztowały chyba 25 funtów, ale tam wszystko jest zawsze na jakichś takich różnych przecenkach, także to jest to, naprawdę te klapki są mega. Kolejne buty również bardzo w trendach, zresztą wszystko tutaj będzie bardzo w trendach, poza taką głupią formułkę powtarzam. To są baletki satynowe z wiązaniem takim balerinowym. I tutaj tak, mamy baletki, które mają przód taki ładnie, troszeczkę prostokątowy, tak, prostokątek, takie prawdziwe pointy po prostu balerin. Są satynowe, także też bardzo mocna, bardzo ważna, bardzo istotna sprawa teraz w modzie. I mają przepiękne wiązanie, bardzo lubię te rzeczy, właśnie lubię połączenie jasnej, różowej, białej, błękitnej satyny, czegoś takiego delikatnego z takim czarnym, ostrym wiązaniem. Bardzo mi się to podoba. Są super te baletki, są bardzo wygodne, mają leciutki obcasik, tylko że wzięłam sobie wersję dla szerokiej stopy. I ja zawsze utrzymuję, że mam szeroką stopę, mam stosunkowo szeroką stopę, ale one są dla naprawdę szerokiej stopy. <laughs> One są dla naprawdę, naprawdę, naprawdę szerokiej stopy. I mimo tego, że to jest mój rozmiar, czyli 39, to po prostu klapią mi w tym nogi, znaczy, no klapią mi, po prostu spadają mi totalnie, mimo tego wiązania mi spadają, także z drugiego buta jeszcze nie zdjęłam nawet tego wiązania, bo po prostu one wracają. Ale jeżeli macie naprawdę stosunkowo szeroką stopę, albo Wam stopy puchną, albo na przykład jesteście w jakichś miesiącach ciąży, gdzie już jesteście takie dosyć duże i macie spuchnięte stópki, to naprawdę ta seria dla szerokich stóp z ASOSa jest naprawdę, naprawdę mocno szeroka. Tak to gdzieś mniej więcej wygląda. No mówię Wam, ja mam szeroką stopę, a na mnie klapią, więc są mega, mega, mega szerokie. Kolejne buty, zachciało mi się seksownych szpilek. No i tak to się kończy, jak mi się zachciewa seksownych szpilek. Kupiłam takie buty, to jest firma Forever Unique i wszystko jest spoko, bardzo mi się podoba to, że mają tutaj takie paski luźno oplatające kostkę. Bardzo mi się podoba to wiązanie, które sobie można trochę podnieść. Fajnie, że jest też zapinane z tyłu na zamek. Bardzo wygodna wysokość obcasa, stopa się w tym trzyma, wszystko jest spoko, spoko, spoko.
Ale jednej jeszcze nie zobaczyłam w internecie, że te buty, widzicie ten połysk? Ja nienawidzę rzeczy z takim połyskiem. Nienawidzę rzeczy z takim połyskiem. Myślałam, że są po prostu zwykłe, beżowe takie sandałki z takimi fajnymi wiązaniami w ogóle. No one niestety mają połysk. Gdyby nie ten połysk, to by ze mną zostały, bo są fajnie wykonane, fajnie tutaj wszystko jest wykończone. Wszystko gra, są wygodne, pięknie wyglądają, są seksowne, jednocześnie będąc butami wygodnymi, pasującymi do bardzo wielu stylizacji właśnie przez to, że są beżowe i neutralne i w ogóle. I są takie trochę zawadiackie przez te swoje liczne takie, wiecie, jakby rzemienie, jakieś takie wiązania. Lubię taki chaos na butach, ale ten połysk dla mnie jest nie do przeskoczenia. Więc jeżeli lubicie taki połysk, jeżeli Wam się podoba, to jak najbardziej polecam, to są świetne. No ale ja z takim połyskiem nie przeżyję niestety, więc wracają. Kolejne buty, buty kosmonauty, oczywiście mocno inspirowane innymi domami mody, ale nieważne. Są to buty, co ważne, skórzane. One są całe wykonane ze skóry naturalnej, mają odrobinę obcas, także nie są całkiem płaskie. Fajne mają kształt noska z przodu, nie są takie okrągłe ala jakieś glany, są odrobinę wyciągnięte. No i ich kolor to jest taki rose gold, ale taki bardziej złoty niż gold. Są też w kolorze czarnym. Bardzo fajnie podoba mi się tutaj ta klamra jakby z przodu. One są tutaj na rzepę, ale są też zapinane na zamek, także wokół kostki najpierw zapinamy, a potem zapinamy to. No i tutaj mają takie fajne okienko wycięcie. Jedna wkurzająca w nich rzecz to jest to, że ciężko dosyć się zakłada, bo trzeba to wszystko rozpiąć, a ta skóra jest dosyć sztywna i też przy chodzeniu ona no wciąż jest taka dosyć sztywna, ale są dosyć tutaj szerokie, moja kostka normalnie w to wchodzi, też nie mam najwęższych nóg, najchudszych nóg na świecie, także normalnie w to wchodzą moje nogi. I teraz też te buty są na jakiejś przecenie, już nie pamiętam na jakiej, ale naprawdę są super i będą rewelacyjne zarówno do spodni, zarówno na lato, jak i później na jesień do jakichś fajnych skarpet czy tam rajstop. I też fajnie wyglądają <clears throat> do sukienek czy tam spodenek, przez to właśnie, że ten kolor jest taki metaliczny, zbliżony do koloru naszej skóry, to one wyglądają po prostu lekko na nas i mimo tej takiej swojej masywności nie obciążają nas jakoś strasznie mocno, także te buty serdecznie polecam. Kiedy mój Tomek zobaczył mnie w kolejnych butach, to powiedział, że wyglądam jak ze Spice Girls. <laughs> To są takie buty a la Spice Girls. To są buty robione, takie buty jakby militarne amerykańskiej armii, tyle że są na obcasie, są na białej platformie i są jasno kremowo-różowe, są rewelacyjne. Oczywiście są wiązane, nie ma żadnego zamka, więc normalnie trzeba sznurować. I są fajne, bo są z tkaniny, więc ta stopa nam będzie oddychać, przydadzą się też na lato. Są leciutkie, ta platforma nie jest ciężka, tylko ona jest jakaś taka lekko piankowa, także są bardzo lekkie, są niesamowicie wygodne, przyjemnie się w nich chodzi. No i wyglądają przezrobiście. Ja będę nosić je do takiej tej satynowej, długiej sukienki, którą pokazywałam właśnie w haulu z ubraniami. Do tych butów po prostu sukienka wygląda się totalnie jak Geri Halliwell z Spice Girls. Ale są świetne. One, nie wiem, czy były na jakiejś promocji, ale chyba były na jakiejś promocji, już teraz nie pamiętam. No kolor mnie totalnie uwiódł, są świetne na lato, czy tam do krótkich spodenek, czy do shortów.
Czy sukienek, spódnic, jeansów. No rewelka, no i taka wygoda, są totalne Spice Girls. Póki jeszcze pokażę moje ulubione buty z haula, to pokażę buty męskie, które zamówiłam dla Tomka. Niestety okazały się zbyt duże, bo to jest 8,5, a Tomek musi mieć 8. Także to jest to. To są zamszowe buty i to chyba jest tak, to jest skóra naturalna, to jest zamsz. Przepięknie wyciągnięte czuby, także bardzo fajnie wysmuklają stopę. Bardzo fajnie jest to, że mają właśnie takie paski, które są dookoła wiązane, mają tutaj klamerkę, także są znowu takie trochę zawadiackie, malutki obcasik, no i to wyciągnięcie tutaj do przodu jest bardzo, bardzo fajne, no i świetnie, bo to jest skóra naturalna i one w tym momencie są bardzo niedrogie, bo kosztowały tylko 30 funtów na jakiejś przecenie, także no tam też jest bardzo fajny wybór męskich butów i też czasami takich trochę innych, nietypowych, zabawnych, także to jest to. No i ostatnia para to jest para skórzanych botków, które są moimi ulubionymi butami chyba z tego haula. To są po prostu skórzane botki czarne, z boku mają po prostu najprościej w świecie zamek i mają też, to jest złote ćwieki, obcas jest takiego jakby ciemnego drewna, to jest skóra naturalna, tak surowo wykończona. Oczywiście tutaj mamy mocną inspirację innymi domami mody, ale znowu nie będziemy w to jakoś wchodzić. Przód jest wyciągnięty, czuby są takie fajnie wyciągnięte, ale też nie są za bardzo wydłużone, bo ja też nie mogę mieć za bardzo, jednego rzucę, za bardzo wydłużonych czubów, bo wyglądam jak kaczka. Lubię mieć właśnie takie ścięte, zaostrzone, ale nie za długie. No buty są rewelacyjne, są bardzo wygodne, świetnie się w nich chodzi, dobrze się w nich wygląda. Bardzo podoba mi się to, że są dosyć przylegające do kostki, nie są jakieś tam dopasowane, ale też jakby nie poszerzają nam nogi w kostce. To dla mnie jest ważne, bo jakby wyglądam korzystnie, kiedy moje buty są dopasowane właśnie w okolicach kostki, czyli jakby w najwęższym miejscu mojej nogi. Także rewelacyjne botki i też były na przecenie, także też Wam bardzo polecam. I tak mówię, skóra naturalna, taka bardzo mięciutka, nie wiem, może Wam pokażę rodzaj tej skóry. Na tyle jest taka miękka i subtelna, w środku jest taka fajna, mięciutka również, bardzo, bardzo fajna i chodziłam w nich bez skarpetek i przeżyłam, także jest dobrze i chodziłam w nich takiej właśnie, o, do tej sukienki, ha, patrzcie, do tej sukienki w nich chodziłam i wyglądały bardzo fajnie, tak zawadiacko i bardzo fajnie przełamały charakter tej takiej bardziej romantycznej, dziewojowej kiecuni, także no superowe. Dobra, i tym pozytywnym akcentem kończymy. Nie będę tych butów przymierzać, bo nie chcę, żeby mój kanał zmienił się w miejsce dla fetyszystów stóp. Troszeczkę mnie takie rzeczy przerażają. Oczywiście na stronie ASOS wszystkie te rzeczy możecie zobaczyć na modelkach i możecie też zobaczyć, jak modelki w nich chodzą, więc można zobaczyć, jak mniej więcej wyglądają na stopie. Jeżeli bardzo byście chcieli, żebym pokazywała je na stopie, to dajcie mi znać, ale jakby nie jestem zbytnio za tym, żeby pokazywać moje stopy nadmiernie na tym kanale i moje nogi jakoś tak, nie wiem, nie jestem modelką stóp, więc nie czuję się zapewnie. Ale tak jak mówię, jeżeli będzie to dla Was bardzo pomocne, to dajcie mi znać. Jeżeli nie, to wolałabym nie, <laughs> ale po prostu tyle. Bardzo Ci oczywiście dziękuję z mojej strony za oglądanie. Dajcie mi znać, które buty Wam się najbardziej podobały, bo jestem bardzo ciekawa. I cóż, dzięki za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa, pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!